No to zaczynamy. Podczas tych dwóch dni inspiracji będzie tutaj na scenie wiele osób, które będą Państwu pokazywać, jak wykorzystać na lekcji tablety, iPady, smartfony, multitablice i różne inne narzędzia. Będą również różnego rodzaju aplikacje, które będą kiełkować w Państwa głowach, tak jak przed chwileczką tutaj te ikonki. Natomiast warto sobie na samym wstępie uświadomić, że to nie same technologie tak naprawdę zmieniają edukację, natomiast są to narzędzia w rękach nauczyciela i wykorzystane w odpowiedni sposób naprawdę mogą się przyczynić do zmiany tego całego modelu. A pomocą w zrozumieniu miejsca i znaczenia technologii w szkole może być model SAMR opracowany przez doktora Rubena Puentedurę, o którym chcielibyśmy tutaj Państwu dzisiaj opowiedzieć, pokazując różne przykłady.
Nazwa tego modelu pochodzi od czterech liter od angielskich słów. Pierwszy poziom to jest poziom zastąpienia od angielskiego słowa substitution. Tutaj chodzi o to, że niekiedy my stosujemy nowoczesne narzędzia, ale tak naprawdę nic nie robimy z nimi więcej niż to, co zrobilibyśmy ze zwykłymi ćwiczeniami, zwykłym podręcznikiem czy zwykłą tablicą kredową. Drugi poziom to jest poziom rozszerzenia, czyli wtedy, kiedy wyciskamy z tych narzędzi nieco więcej, niekiedy o wiele więcej niż z analogowych narzędzi. Poziom czwarty to jest poziom modyfikacji, czyli taki, który już trzeci, przepraszam, to jest poziom modyfikacji, gdzie już proces dydaktyczny, te narzędzia i technologia pozwalają nam mocno zmodyfikować. A ten poziom, do którego dążymy, to jest poziom redefinicji, kiedy już całość modelu dydaktycznego, technologia, czy dzięki technologii możemy osiągnąć taki poziom, który kiedyś bez technologii był niemożliwy. Dlaczego taka kolejność dziwna, niezgodna z tym, co w naszej kulturze od góry do dołu się czyta? Ano dlatego, że ten poziom jest tak jakby drabiną, po której wspinamy się jako nauczyciele z naszymi uczniami. Wszystkie szczeble są ważne, bo bez tego pierwszego, drugiego do czwartego byśmy nie doszli, ale warto wiedzieć, że nie warto zatrzymywać się na dole, tylko jednak dążyć do góry.
Przyglądnijmy się teraz poszczególnym poziomom. Na samym dole naszej drabiny było zastąpienie. Po lewej stronie tutaj pojawiło się teraz takie typowe zadanie, które bardzo często zadajemy uczniom w sposób tradycyjny, czyli mają do napisania jakieś wypracowanie, oddają nam to wypracowanie napisane odręcznie na kartce. Możemy wprowadzić nowe technologie i powiedzieć im, żeby napisali to w dowolnym edytorze tekstu. Mogą nam to przesłać, mogą nam to wydrukować i przekazać w formie wydrukowanej.
Ale tak naprawdę nic się nie zmienia. To jest cały czas dokładnie to samo zadanie. Jest to zastąpienie jednego medium innym medium. No może tyle osiągamy, że nie ma tych bazgrołów i jest nam łatwiej przeczytać, ale tak naprawdę dokładnie nic się nie zmienia. Inny przykład to tablica. To jest taka typowa tablica w wielu szkołach. Niektórzy mają jeszcze bardziej tradycyjne, takie zielone czy nawet czarne. W wielu szkołach teraz pojawiają się tablice interaktywne, takie multitablice, jak tutaj widzimy. Nawet bardzo często ocenia się szkołę, jak ona jest nowoczesna po liczbie multitablic. Jeśli w każdej pracowni jest taka multitablica, no to oczywiście ta szkoła jest super nowoczesna. Ale jak popatrzymy, w jaki sposób ona czasami może być wykorzystana, no to pokazuje to, że tak naprawdę, no co to jest za nowoczesność. Jeśli wykorzystamy to w tak konserwatywny sposób jak tutaj, no to jest to zastąpienie po prostu jednego medium drugim medium i nic, kompletnie nic nie zmieniamy.
To zdjęcie po prawej stronie zostało zainscenizowane.
No,
<laughs>
tak, tylko troszkę. Jeśli w ten sposób tak naprawdę będziemy wykorzystywać te nowe technologie, to jest troszkę tak jak z tym zdjęciem. Robię co mogę, żeby moi uczniowie pisali sprawdziany na komputerach. To jest taka puenta właśnie tego poziomu zastąpienia.
I dlatego potrzebny jest jeden laptop na każdego ucznia.
No właśnie. Starajmy się absolutnie nie zatrzymywać na tym poziomie zastąpienia. Próbujmy się wspinać po szczeblach tej drabiny troszkę dalej i na drugim poziomie mamy rozszerzenie, czyli ten poziom, gdzie już wprowadzamy jakieś dodatkowe funkcje, coś nam to więcej daje.
Takim typowym przykładem, kiedy technologia wprowadzona w klasie rozszerza nam jednak możliwości dotychczasowe, jest zastosowanie interaktywnych quizów, ćwiczeń. My w trakcie inspiracji usłyszymy o takich platformach do tworzenia quizów, Quizizz, Kahoot, więc nawiązujemy do tego, że kiedy będziecie słuchali o tych narzędziach, będziecie w stanie uporządkować sobie, w którym miejscu na tej drabinie te narzędzia, albo raczej ich wykorzystanie się znajduje. Więc co takie interaktywne quizy i ćwiczenia dają? Ano to, że jednak zwiększamy indywidualizację uczenia się, tak? Każdy uczeń może zrobić to we własnym tempie, ten uczeń lepszy zrobi to szybciej i może zrobi więcej tych ćwiczeń, uczeń wolniejszy zrobi to we własnym tempie. Dodatkowo uczeń otrzymuje natychmiastową informację zwrotną. Dlatego warto też uczyć ich, żeby z dużą refleksją przyjmowali robienie tych ćwiczeń, a nie robili tego jak najszybciej, bo czasami warto zrobić mniej, a lepiej z przemyśleniem tego, co się robi.
Kolejnym takim przykładem, kiedy technologia jednak rozszerza nam możliwości dotychczasowe, jest zastosowanie prostych materiałów wideo znalezionych na YouTubie. To zapewne wszyscy znają. Może nieco mniej osób zna serwis Vimeo, który też takie materiały posiada, gdzie można je wyszukać. Ważna rzecz w porównaniu ze zwykłymi technologiami typu kaseta wideo czy płyta DVD, to jest to, że my to potencjalnie mamy zawsze pod ręką. O ile nie trzeba właśnie przynieść rzutnika multimedialnego z sekretariatu i go rozstawić, to mamy to pod ręką. Warto dążyć do tego, żeby wykorzystanie filmiku trwającego minutę nie wymagało od nas przygotowań 15-minutowych i tutaj dyrektorzy szkół też powinni mieć tą świadomość, że takie coś dla nauczyciela to jest podstawowe wyposażenie jego miejsca pracy, gdzie powinien mieć dużą łatwość wykorzystania tych rzeczy, bo one nie trwają 40 minut. Te filmiki niekiedy trwają minutę. Ale dlaczego warto je wykorzystać? Bo one uatrakcyjniają lekcje, a jednocześnie zapewniają dalszy pretekst do dyskusji. Niekiedy po takim krótkim 30-sekundowym filmiku uczniowie zupełnie inaczej na przykład czytają tekst, który normalnie by ich nie zainteresował.
Należy pamiętać jednak, że nawet jeśli wprowadzimy ten poziom, jeśli wejdziemy na ten poziom, to tak naprawdę nadal nie zmieniamy edukacji w jakiś znaczący sposób. To dalej nauczyciel jest w centrum uwagi, to dalej nauczyciel jest tym głównym źródłem wiedzy, który chce tą wiedzę przekazać uczniom, a oni jedynie zapamiętują, starają się zrozumieć i zastosować. Nawiązując tutaj do taksonomii Blooma, rozwijamy jedynie takie umiejętności. Warto więc wejść jednak troszkę wyżej, powyżej tej magicznej linii, gdzie właśnie chcemy doprowadzić do transformacji tego procesu edukacji. Chcemy, aby to uczeń był w centrum, chcemy, żeby on sam bardziej dążył do uczenia się samodzielnego. I tutaj chodzi o rozwijanie takich umiejętności jak umiejętność analizy, ewaluacji oraz tworzenia nowych treści, czyli chcemy, aby ten nasz uczeń stał się bardziej kreatywny. I pierwszy poziom powyżej tej linii to poziom modyfikacji.
No więc modyfikujemy to nasze nauczanie. Tym razem to uczeń nie ma wykorzystać edytora tekstu po prostu do tego, żeby napisać wypracowanie, ale dajemy taki edytor grupie uczniów. Jeżeli to jest edytor w chmurze, tak jak na przykład dokumenty Google'a, to kilkoro uczniów może wspólnie napisać na przykład wpis na bloga, rozdzielając pomiędzy siebie elementy, za które są odpowiedzialni. Ci uczniowie mogą komentować wzajemnie swoje propozycje i w ten sposób uczą się współpracy, czyli jednocześnie z przekazywaniem wiedzy merytorycznej z danego przedmiotu uczymy ich tej współpracy, która będzie im w życiu kiedyś potrzebna.
Tu mamy przykład, kiedy grupa uczniów rozpoczyna tworzenie dzięki właśnie udostępnieniu jednej prezentacji rozpoczętej nawet przez nauczyciela. Można doprowadzić do tego, że w ciągu 15 minut grupa 15 uczniów może stworzyć 15 slajdów, na przykład na temat, ja miałem taką sytuację, uczniowie szkoły zawodowej stworzyli slajdy związane z jedzeniem hiszpańskim. 15 minut zajęło im to po angielsku i była prezentacja gotowa.
Przed chwilą na poziomie rozszerzenia mówiliśmy o możliwości tworzenia własnych quizów online. Tak naprawdę możemy to zadanie zmodyfikować. Zamiast tworzyć to samodzielnie, możemy poprosić naszych uczniów, żeby właśnie takie quizy przygotowali. Potem mogą to razem wspólnie rozwiązać. No i tutaj już mamy właśnie odejście od tego tradycyjnego modelu, że to tylko nauczyciel jest po to, żeby coś stworzyć, żeby coś pokazać i żeby coś przekazać. Przekazujemy tą pałeczkę uczniowi, że on też sam może się wykazać, będzie musiał bardziej przeanalizować dany problem, jeśli będzie musiał ten quiz przygotować samodzielnie.
A jednocześnie nie robi tego tak sobie amuzą. To jest rzecz, która później będzie wykorzystana w klasie. Uczniowie wzajemnie robiąc takie gry, quizy robione przez swoich kolegów, naprawdę mają z tego dużą frajdę.
Poza tym oni mogą to udostępnić w internecie jako coś, co jest dostępne publicznie i wtedy mogą z tego korzystać również inne osoby, więc no, tym bardziej nie robią tego sobie amuzą.
A wbrew pozorom przygotowanie takiego quizu wymaga naprawdę przeanalizowania głębszego, przeanalizowania tematyki. Tu już nie wystarczy nauczyć się czegoś na pamięć, żeby stworzyć pytanie, wybrać 4 odpowiedzi, to już jest głębsze przetwarzanie. Przykładem takiej modyfikacji procesu dydaktycznego jest na przykład zadanie, które ja przeprowadziłem ze swoimi uczniami, kiedy przy okazji Dnia Świętego Patryka zaproponowałem im, żeby przygotowali 2 dni w Irlandii, jedziemy czy lecimy tam i chcę, żeby przygotowali, korzystając z internetu, informacje na temat zakwaterowania, miejsca do zwiedzania, żeby wyszukali, żeby pomyśleli o transporcie, o posiłkach, nawet żeby jakieś pamiątki wymyślili, które mogliby stamtąd przywieźć. I okazało się, że korzystając z internetu, właśnie w grupach, kilku grupach czteroosobowych, każda z grup na koniec przygotowała jako taki produkt tego całego procesu przemyśleń i poszukiwań i analizowania tych informacji, przygotowali taką prezentację, która jak dla mnie jest naprawdę profesjonalnym planem wycieczki do Irlandii, z którego można było po prostu skorzystać z dnia na dzień w praktyce. Ja już nie będę jej całej uruchamiał, bo to jest prezentacja w programie Prezi, ale kilka slajdów, kiedy widzimy, że oni naprawdę znaleźli informację o tym, o której godzinie odlatuje samolot, ile on kosztuje, Ile leci. Znaleźli informację, gdzie można wynająć samochód i za ile. Już będąc na miejscu, znaleźli informację na temat tego, co warto zwiedzić. Więc zwróćmy uwagę, że tego typu zadania tak naprawdę często przybliżają uczniów do zadań w różnego rodzaju testach typu PISA i tak dalej. To są właśnie rzeczy, które uczeń ma coś zrobić, a nie tylko wybrać poprawną odpowiedź.
Trudno sobie natomiast wyobrazić tego typu zadanie bez tych nowych technologii. I tutaj właśnie powinniśmy doszukiwać się takich możliwości, że te technologie naprawdę otwierają nam inne możliwości niż mieliśmy kiedyś. I na ostatnim poziomie naszej drabiny jest redefinicja. Redefinicja, czyli takie wykorzystanie technologii, w których uczniowie dostają bardziej skomplikowane zadania, muszą wykazać się umiejętnościami współpracy, właśnie kreatywnością. No i wchodzą w to oczywiście zadania, które trudno by było sobie wyobrazić bez nowych technologii.
Zwróćmy też uwagę, że na każdym z kolejnych poziomów ta technologia staje się coraz bardziej przejrzysta. My się nie koncentrujemy na tym, że robimy zadanie, tylko koncentrujemy się na tym, że przygotowujemy program wycieczki. Tutaj szczególnie będzie to właśnie widoczne przy redefinicji, przy tych przykładach.
A tym bardziej nie skupiamy się na technologii samej w sobie, tylko po to, żeby tam była. Takim przykładem projektu, który ja zrealizowałam ze swoimi uczniami, jest projekt Stereotypy w reklamach. Oczywiście był to projekt zrealizowany w ramach lekcji języka angielskiego. I zadanie uczniowie mieli takie. Znajdźcie w internecie 4 przykłady stereotypów w reklamach, przedyskutujcie je w swoich grupach i zaprezentujcie klasie. Omówcie, a następnie wspólnie napiszcie w dokumencie Google scenariusz reklamy będącej parodią tego tematu. Już tutaj, jak widać, odwołujemy się do tych umiejętności uczniów typu ewaluacja, analiza. Oni muszą sami coś wyszukać, sami coś zaprezentować. To nie ja opowiadam im o tych stereotypach w reklamie. Ale chcemy przejść jeszcze dalej, żeby właśnie pobudzić w nich tą kreatywność. No i ostatni punkt, przygotujcie film reklamowy według swojego scenariusza. Tych filmików było oczywiście kilka, natomiast nie mamy tutaj za wiele czasu. Ja wybrałam jeden, mój ulubiony, proszę zobaczyć.
Do you know that Polish fuel can contain over 80% of water? Are you fed up problems with your engine? Change water to rocket fuel using Turbo Spiral. It's so easy that even a woman can do this. Of course, if she's not preparing
To jest parodia.
Turbo Spiral is the best formula changing water to rocket fuel. Don't wait, try it.
Turbo Sparta, recommended by professionals.
Może się nasunąć taka tutaj, no, może przyjść Państwu do głowy, że no dobrze, fajnie się uczniowie bawili, ale co oni się przez to nauczyli? No gdybyśmy tak naprawdę popatrzyli tylko na samą reklamę, na jej tworzenie, no to można by taki dokładnie wniosek wyciągnąć. Jeśli natomiast popatrzymy na cały proces pracy nad tym projektem, ile oni musieli rzeczy przedyskutować, wyszukać, stworzyć tego scenariusz i to wszystko robili w języku angielskim, no to wydaje mi się, że jednak no, zmienia to troszkę całą postać rzeczy i zdecydowanie jestem przekonana, że jest to bardzo wartościowe uczenie się. Drugi projekt, który zrealizowałam w ramach lekcji języka angielskiego również, to projekt Sherlock Holmes na Dzień Otwarty Szkoły. W mojej szkole, w której pracuję, w trzecim liceum w Tarnowie, jest taki zwyczaj, że jest jakiś motyw przewodni Dnia Otwartego i poszczególne klasy prezentują określone przedmioty. W tym roku tematem przewodnim było filmowe trzecie. I w ramach lekcji języka angielskiego poprosiłam uczniów, aby opracowali scenariusz, jak w ciekawy sposób zaprezentować język angielski w nawiązaniu do tematu. I mieli napisać scenariusz, dialogi, nakręcić zwiastun filmowy, przygotować quizy, zagadki, dekoracje itd., itd. To wszystko miało być razem spójne, ale realizowaliśmy to częściowo w ramach lekcji języka angielskiego. Zaczęliśmy właśnie na tej platformie, którą zaproponowaliśmy Państwu na początku, Today's Meet. To znaczy tak naprawdę oni pracowali normalnie w grupach i ze sobą rozmawiali, ale przy okazji każda grupa wrzucała swoje jakieś tam pomysły na tą platformę, po to, żeby inne grupy też widziały, co się teraz akurat dzieje w pozostałych grupach. Poza tym ona była otwarta jeszcze jakiś czas po zakończeniu lekcji, tak naprawdę do zakończenia całego projektu, więc każdy mógł tam coś jeszcze dodawać. Więc ta technologia nam tutaj po prostu ułatwiała wykonanie zadania. Następny.
Przypomnę może w międzyczasie, nasz adres to jest todaysmeet.com /inspiracje. Po angielsku ten sposób zastosowania technologii nazywa się back channel, czyli takie działanie w tle, taki kanał informacji, który gdzieś tam funkcjonuje w tle. Jak my skończymy prezentację, będziemy się tam mogli odnieść do tego, a może już gdzieś tam jakaś dyskusja się toczy, my jej nie widzimy.
Zobaczymy za chwilę.
Jeszcze.
I znowu, żeby było łatwiej zapanować nad tym projektem, żeby to wszystko było spójne i logiczne, stworzyliśmy sobie taką wspólną ścianę, można powiedzieć, w chmurze, która nazywa się linoit.com.
I tutaj uczniowie z poszczególnych grup wrzucali to, co wypracowali. Także mamy wrzucony quiz w aplikacji Kahoot, którą przygotowała jedna grupa. Mamy również jakieś tam zagadki, mamy pomysły na to, jakie stworzyć dekoracje, scenariusz zwiastuna, który się pojawił. No, różne elementy tutaj się pojawiły. I dlaczego to jest moim zdaniem bardzo dobry pomysł? Ponieważ po pierwsze ułatwia ludziom współpracę w ramach własnej grupy, bo oni mogą to robić również po opuszczeniu lekcji, jeszcze dalej w domu kontynuować i współpracować, ale ułatwia również taką współpracę pomiędzy grupami, ponieważ chcieliśmy, żeby to wszystko było spójne i logiczne, żeby dekoracje pasowały do tych zagadek, żeby to wszystko jakoś się kleiło, dlatego no, każdy mógł sobie tutaj wejść, popatrzeć, co się dzieje i bardzo, bardzo nam to pracę ułatwiło. Także nie chodzi tutaj o to, że technologia jest najważniejsza. Technologia po prostu ułatwia to zadanie. Chociaż no, na tym poziomie właśnie też często dodaje się te zadania, które no inaczej bez tych technologii tak naprawdę byłyby niemożliwe. I takim przykładem jest zwiastun, który stworzyła klasa. Proszę zobaczyć. Tutaj uczniowie byli naprawdę bardzo dumni z siebie, że coś tam... Dziękuję, przekażę Państwa brawa. Oczywiście stworzone od początku do końca przez uczniów. Uczniowie...
Zwróćcie uwagę, że nad tym nie siedział nauczyciel, to oni pracowali.
Ja im tylko tak naprawdę podsunęłam jakieś narzędzie, w którym można by to fajnie zrobić i tyle. Oni już sami całą resztę sobie przygotowali i rozpracowali.
Ja osobiście bardzo lubię takie rozwiązania, w których to oni pracują.
Ale co jest właśnie jeszcze istotne, że ci uczniowie byli naprawdę bardzo dumni z tego, że nie tworzą czegoś tylko i wyłącznie dla nauczyciela na jakąś ocenę, a potem gdzieś to tam ląduje i nikt tego nie ogląda. Po pierwsze, na dzień otwarty przyszło kilkaset osób, więc naprawdę duża publiczność, która to oglądnęła. Poza tym jest to cały czas dostępne w YouTubie, więc ileś tam wyświetleń już miało i ci uczniowie właśnie mają teraz możliwość ucząc się, tworzyć coś, co tak naprawdę może być oglądane przez znacznie większą publiczność i jest to dla nich coś, co no, nabiera jakiegoś większego sensu.
Zwróćmy uwagę, że bez technologii projekty międzynarodowe de facto może nie byłyby możliwe, ale byłyby niezmiernie o wiele bardziej trudne do zrealizowania. W tym momencie osoby, które realizują takie projekty, jako oczywistą oczywistość traktują rzeczy typu wykorzystywanie portali społecznościowych do tego, żeby taka grupa międzynarodowa ze sobą współpracowała, żeby na przykład spotykała się ze sobą na takich wideokonferencjach typu Hangout na przykład. Tu jest przykład, który chciałem pokazać od siebie ze szkoły, gdzie uczniowie, którzy mieli się za 2 miesiące spotkać ze sobą w realu, przez 2 miesiące wcześniej współpracowali właśnie na zamkniętej grupie facebookowej. Najpierw się przedstawiali, wymieniali informacjami na temat swoich ulubionych zespołów. Właśnie utworzyli samodzielnie tą konferencję, wideokonferencję Hangout, w której uczestniczyło kilka osób. I jaki to miało efekt? Te wszystkie technologie, które oni nieświadomie tak naprawdę wykorzystali, bo dla nich to nie było wzięcie udziału w telekonferencji, dla nich to było porozmawianie z gośćmi po drugiej stronie. Jaki dało to efekt? Taki, że kiedy ta młodzież faktycznie przyjechała, oni zachowywali się, jakby znali od co najmniej właśnie 2 miesięcy w realu. Oni znali swoje imiona. Kiedy usiedli i rozmawiali, to było dla nich coś zupełnie oczywistego. Mimo różnicy kulturowej, mimo różnicy językowej, ci ludzie po prostu ciągnęli rozmowę przerwaną przed chwilą w internecie.
Tutaj dzisiaj jeszcze będą wykłady na temat właśnie projektów, będzie również o eTwinningu. Warto się dać zainspirować właśnie takimi rzeczami, bo to są te rzeczy, które naprawdę zmieniają zupełnie model edukacji. Więc jeszcze raz podsumowując, jeśli chcemy wprowadzać nowe technologie w szkole, nie zatrzymujmy się na tym najniższym poziomie zastąpienia. Tak naprawdę powinniśmy go unikać. Starajmy się iść po tej drabinie coraz wyżej, ale pamiętajmy, że to, co jest pod kreską tutaj, to tak naprawdę jedynie sprzyja ulepszeniu procesu dydaktycznego. Jeśli chcemy doprowadzić do transformacji tego procesu dydaktycznego, jeśli chcemy odejść od tego modelu, że to my jesteśmy wszechwiedzący i przekazujemy wiedzę uczniom, powinniśmy jednak, czy warto wyjść powyżej i spróbować tych zadań z poziomu modyfikacji i redefinicji.
Ale dlaczego?
A teraz właśnie po co to wszystko? Musimy pamiętać, że dziś przygotowujemy uczniów do zawodów, które jeszcze nie istnieją, jak powiedział Carl Fisch. Do zawodów, w których będą wykorzystywać technologie jeszcze niewynalezione, po to, żeby rozwiązywać problemy, których jeszcze dziś nie znamy. W związku z tym warto na koniec sobie zadać pytanie, czy zatem możemy uczyć tak samo jak 30 lat temu? Dziękujemy Państwu bardzo.
Z tym pytaniem Państwa zostawiamy.
Zostawiamy.